Sukces pizzerii Bazylia z małej budki z pizzą na wynosy na osiedlu do pięknego lokalu w centrum Cieszyna. W tym filmie przedstawię Ci historię pizzerii Radosława, która w 9 miesięcy pozyskała setki nowych klientów, zwiększyła 2,5-krotnie swoje przychody i przeniosła się do nowego lokalu w centrum miasta. Na końcu filmu otrzymasz bonus w postaci dokładnej strategii, dzięki której Bazylia odniosła taki sukces. Ale dlaczego w ogóle powinieneś mnie posłuchać? Nazywam się Szymon Sułkowski. Wraz z moim teamem pomagam właścicielom restauracji w pozyskiwaniu nowych klientów, następnie zamienianiu ich w stałych, budowaniu rozpoznawalności i marki restauracji i ogólnym rozwoju ich biznesu. Pomogliśmy już ponad 20 restauracjom w całej Polsce, w tym pizzerii Bazylia. Zobacz, jak to zrobiliśmy. Zaczniemy od początku. Pizzeria Bazylia to młoda pizzeria. Swoją działalność rozpoczęła w lutym 2023 roku od małej budki na osiedlu w Cieszynie. Działała z początku właśnie w modelu take away. Pizzę można było jedynie zamawiać na wynos do domu lub z odbiorem osobistym w lokalu. Tam nie było właśnie za bardzo lokalu, tylko po prostu można było przyjść, odebrać osobiście i ją wziąć na wynos do domu. Wewnątrz funkcjonowała bez zarzutu, miała dopracowany produkt, bardzo dobre opinie i kilkunastu stałych klientów. Problem, tak jak w przypadku wielu restauracji, leżał poza lokalem. Jak pozyskiwać nowych klientów, jak sprawić, aby całe miasto dowiedziało się o pizzerii. Pół roku po otwarciu właściciel Radosław, chcąc otworzyć się na nowe możliwości, postanowił rozpocząć ze mną współpracę. Ten problem, taki jak tutaj przedstawiłem, występuje w większości restauracji w całej Polsce. Możesz mieć znakomity produkt, w tym przypadku właśnie jak Radosław miał pizzę, możesz mieć fajną obsługę, lokal i tak dalej, no ale właśnie tą drogą pocztą pantoflową albo pozyskując właśnie klientów nowych w taki sposób, że przychodzą oni właśnie albo z poleceń, albo z ulicy. Rozwiniesz się, co prawda, jeśli masz dobry produkt, to wiadomo, że się rozwiniesz wraz z czasem, oczywiście dojdziesz do sukcesu jakiegoś w branży, na lokalnym rynku. Jednak właśnie tak jak Radosław, zamiast czekać, aż ludzie sami do Ciebie przyjdą, możesz samemu sprawić, żeby oni do Ciebie przyszli, samemu dać im się poznać, a nie żeby czekać, aż oni sami się o Tobie, o Twojej restauracji dowiedzą. Wdrożyliśmy w pizzerii Radosława moją strategię marketingowo-reklamową. Za pomocą m.in. reklam na Facebooku i Instagramie zaczęliśmy reklamować pizzerię i zdobywać zainteresowanie oraz pierwszych klientów.
Mimo tego, że zaczynaliśmy od początków istnienia restauracji i mało kto znał na tym etapie pizzerię Radosława, to już w pierwsze 2 miesiące działań udało nam się pozyskać 160 nowych klientów i zamówienia na ponad 14 tysięcy złotych. Znamy dokładne liczby, ponieważ kierowaliśmy ludzi na zamówienia online przez stronę www pizzerii. I tu jest właśnie ten raport z pierwszych 2 miesięcy działań. Tak jak mówię, dokładne liczby mamy tutaj podane, ponieważ kierowaliśmy cały ruch z naszych działań właśnie na stronę www Radosława, Pizzerii Radosława. To była strona, ciągle jest ta strona postawiona od firmy Restaumatic i tam właśnie kierowaliśmy ludzi z kampanii. Dzięki temu mamy wgląd, ile było nowych klientów i tak dalej, i tak dalej. Mamy pełne, pełne liczby. I właśnie w pierwsze 2 miesiące za wydane dokładnie 2207 zł na działania pozyskaliśmy 160 zupełnie nowych klientów, 184 nowe zamówienia na dokładnie 14 128 zł i 50 groszy, co przyniosło Radosławowi zwrot z inwestycji 6,4 razy. A to był właśnie dopiero początek. Konsekwentnie działaliśmy i budowaliśmy markę i rozpoznawalność pizzerii, pozyskiwaliśmy klientów i zwiększaliśmy przychody każdego miesiąca stopniowo, schodek po schodku. Konsekwentnie właśnie to robiliśmy. Tu nawet screena z konwersacji z Radosławem. Dzień dobry, dzień pizzy się udał, żyję. A wystarczyło ciasto? Tak się przygotowałem, że starczyło. Nowy rekordzik dnia. Bardzo fajnie, dużo nowych twarzy się pojawiło. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Z miesiąca na miesiąc pozyskiwaliśmy dziesiątki lub setki nowych klientów. Następnie za pomocą dodatkowych działań duża część tych osób zostawała stałymi klientami. Następował efekt kuli śnieżnej i każdego miesiąca było tylko lepiej. Więc właśnie nie skupiamy się głównie na tym, żeby tych nowych klientów pozyskać już, koniec, nie zostawiamy ich. Głównym naszym działaniem takim długoterminowym, naszym celem było to, żeby każdego miesiąca tych klientów pozyskiwać nowych, mieć stały przypływ nowych klientów, rozpoznawalności całej pizzerii, a następnie tych nowych klientów, którzy przychodzą każdego miesiąca, nasze właśnie 80% naszych działań kierować po to, naszej energii po to, aby tych nowych klientów przeobrażać jakby w stałych klientów za pomocą właśnie między innymi remarketingu czy SMS i e-mail marketingu. Tych klientów potem konwertowaliśmy w stałych klientów, ale o tym oczywiście dowiesz się później, jak to dokładnie zrobiliśmy.
Kolejne większe sukcesy. Po 7 miesiącach działań Radosław nabrał rozpędu, zdobył setki nowych oraz stałych klientów. Pizzeria była na tyle rozpoznawalna, że mógł przenieść się do pięknego lokalu w centrum Cieszyna. I tutaj jest nowy lokal Pizzerii Bazylia. Pozwoliło mu to przyjmować wszystkich jego klientów również na miejscu, otworzyć się na nowych klientów, którzy preferują właśnie jedzenie w lokalu, rozbudować menu i zwiększyć moce przerobowe. Nowa lokalizacja była też o wiele lepsza. Pizzeria mieści się teraz tuż przy rynku w Cieszynie. Teraz, po 9 miesiącach działań i ciężkiej pracy Radosława, pizzeria obsługuje tysiące klientów z Cieszyna i okolic i cieszy się dużą popularnością. Zdecydowana większość mieszkańców Cieszyna zna restaurację i Bazylia stała się silną marką na lokalnym rynku. Cała pizzeria generuje teraz ponad 2,5 raza większe przychody niż gdy zaczynaliśmy współpracę. Czyli w 9 miesięcy dwuipółkrotnie Radosław zwiększył swoje przychody swojej pizzerii. Nie zatrzymujemy się i planujemy dalej podbijać serca i żołądki Cieszynian. Chcesz poznać strategię, dzięki której pizzeria Radosława się tak rozwinęła? Stworzyłem nagranie, w którym tłumaczę i pokazuję moją strategię na rozwój restauracji. To sama strategia, którą z powodzeniem wdrożyłem w pizzerii Radosława oraz ponad 20 innych restauracjach w całej Polsce. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się, jak ona wygląda i działa, aby wdrożyć to w swojej restauracji, to w pierwszej linijce opisu pod tym filmem znajdziesz link, pod którym możesz odebrać zupełnie za darmo to nagranie z omówieniem. Podejmij działanie, przejdź do pierwszej linijki opisu i odbierz to nagranie dla siebie już teraz. To nic nie kosztuje, a możesz odmienić dzięki temu swój biznes, tak samo jak zrobił to Radosław. Pierwsza linijka opisu. Ja dziękuję za oglądanie. Na razie.